W Brawl Stars, jak dobrze wiecie, mamy aż 11 poziomów mocy i w zależności jak wysoki poziom mamy, tym łatwiej jest nam grać. Jednak co gdybym wam powiedział, że w tym filmie postaram się przejść grę bez ulepszania zadymiarzy? Jeżeli oglądaliście moje trzy poprzednie odcinki z tej serii, to zapewne wiecie, że aby przejść Brawl Stars, trzeba osiągnąć próg 1000 pucharków. Ale dodatkowo co każde 200 puszek będę miał małe utrudnienie. Ale o tym dowiecie się w dalszej części filmu. Dobra, już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania.
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
Po wygraniu pierwszej tutorialowej gry na boty rozpocząłem już normalną bitwę. I ogólnie moja taktyka na to wyzwanie była dość prosta. Otóż, aby jakoś zbalansować to, że mam nieulepszoną postać, starałem się zbierać jak najwięcej Power Cubesów. I dzięki temu tą, jak i parę następnych gier bezproblemowo sobie wygrałem. Z tego też powodu wbiłem 200 pucharków. A, i w ogóle taka ciekawostka. Jak nie ulepszycie zadymiarzy, to cały czas na ekranie w lobby macie takiego palucha, któremu zdecydowanie nie podoba się mój challenge. Wbijając 200 pucharków musiałem oczywiście wykonać pierwsze z czterech utrudnień w tym filmie, które każe mi wygrać grę na trybie 3v3.
Dobra, startujemy grę na 3v3 i jak możecie zauważyć, mam 3 szelki w teamie i to te same skiny mamy wszyscy, więc to jest ciekawe. Zobaczę, jak mi tu pójdzie, jestem naprawdę bardzo ciekawy, czy na tej pierwszej mocy cokolwiek tutaj uda nam się ugrać. Moi teammates tam ich trochę pobijali, ale chyba zginęli oboje. Oj, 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 niestety. No ja mam naprawdę mało hapa na tej szelce. Ja nie mogę tak bardzo raszować przeciwników, bo może się to dla mnie skończyć niefajnie. Okej, czy oni tam strzelą coś? Czy oni Dobra, ja się znowu wam, ale strzelili. Pakuję im tu ulta, a oczywiście wywalam się, bo mam za mało HP niestety. I ten ult też, co ciekawe, za dużo im nie zadał. Chociaż to był ult Shelly, który jest naprawdę bardzo mocny, ale jak możemy zauważyć, na tej pierwszej mocy niekoniecznie. Mimo wszystko tutaj mój teammate rushuje i strzela. Pięknie strzela, więc mamy wina.
Teraz powinienem wrócić do wykonywania mojej taktyki, która swoją drogą wychodziła mi naprawdę nieźle. Jednak po dłuższych przemyśleniach doszedłem do wniosku, że Power Cubesy całkowicie ułatwiają mi ten challenge. Ponieważ jaki jest sens grania na pierwszej mocy, skoro i tak zbierając powery dostaję boosta do damage'u i HP. Przez to starcie z przeciwnikami nie jest już wcale takie ciężkie. Z tego powodu postanowiłem, że po każdym wykonanym utrudnieniu będę grał na innym trybie 3v3. I w tym przypadku jest to Brawl Ball, na którym wygrywałem sobie dosłownie grę za grą.
Więc jeżeli aktualnie nie dzieje się nic ciekawego, to chciałbym wam ogłosić konkurs o takiego skina do Hanka. Jedyne, co musicie zrobić, aby go wygrać, to zostawić suba z dzwonkiem, łapkę w górę pod tym filmem i napisać w komentarzu gotowe. A tu na ekranie wyświetla wam się zwycięzca konkursu z poprzedniego odcinka. Zgłoś się do mnie na maila lub na Instagrama po odbiór nagrody, wszystko oczywiście masz podane w opisie. Dobra, lecimy dalej z filmem. Chwilę później wbiłem 400 pucharków, co oznacza, że muszę stawić czoła kolejnemu utrudnieniu, które brzmi: wygraj grę na Brawl Ballu, robiąc 0 killi.
Uważam, że to może być naprawdę ciężki challenge, bo jak tu wygrać grę nie zabijając nikogo? Muszę przede wszystkim liczyć na moich teammateów, którzy się oboje wywalili. Mogę też obijać po prostu sobie przeciwników, ale nie mogę ich dobić do końca. Tutaj sobie ją trochę obiję. Nie, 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 zabij. Dobra. Uff, zapomniałem, że jeszcze mam miśka. I ten misiek mógł zabić tą szelkę. Ale zbliżamy się do bramki przeciwników i lecimy po drugiego gola. Czy tak się stanie? To się okaże. Ja tą trochę nitę sobie tutaj obiję. Niestety nie mogę jej zabić, a szkoda bardzo. Dobra, ale podał mi piłkę tu El Primo. Tylko niestety jest tutaj ta Shelly, która mnie nie przepuści. Frank musi ją zabić teraz. Zabił i lecę z ultem. Czemu ten Draco stoi na bramce? O co chodzi? Dobra, to mam frigola. Okej, udało się to wygrać. Jeszcze zobaczę, czy na pewno nie zabiłem kogoś, bo tutaj może... Dobra, na szczęście mam 0 killi.
Zmieniłem teraz tryb na Heista, na którym co ciekawe szło mi naprawdę dobrze. Z tego powodu bardzo szybko wbiłem 600 puszek. To z kolei skutkowało utrudnieniem, które tym razem każe mi wygrać grę na solo bez zdobywania powerów.
Jestem bardzo ciekawy, jak mi pójdzie to wyzwanie i tu, jak możecie zauważyć, już mamy pierwszego przeciwnika, którego sobie właśnie zlikwiduję. Niestety nie mogę podnieść powera. Tu jakiegoś Daryla widzę, który sobie mega dziwnie ulta użył. Tak można powiedzieć bez potrzeby. Okej, idzie na mnie i zabijam go. Jest już top 4, co ciekawe. A tu widzę kolejnego przeciwnika, żeby mnie tylko ten Bo nie zlikwidował. Oj, bez sensu chyba tego ulta trochę użyłem. Ale dobra, trudno. Okej, popatrzcie, tu jest ten Bo, on o mnie nie wie. Hop, raz, no o. Muszę trochę cofnąć, żeby mnie nie trafił. No z nim pojedynek może być mega, mega ciężki. Aczkolwiek muszę go zabić, bo później będzie lipa, czy... Ajajaj, on mnie zabije. Ajajaj. Druga próba, mam nadzieję, że teraz pójdzie mi lepiej. Jak mogliście zobaczyć z poprzedniej gry, zabicie jakiegoś gościa, który ma 6 powerów, jest naprawdę mega ciężkie. Aczkolwiek ja w tej grze już mam pierwszego killa i myślę, że tu będę miał następnego, ponieważ ta Emz nie posiada zbyt wielu HP. Dlatego powinni... O, uciekła. Dobra, wróciła. Wchodzę na mida. Okej, mamy tu Karla, który ma aż 5 power cubesów, ale HP nie ma za wiele.
Aczkolwiek damage ma dość mocny. Jak na to, że mam... Proszę, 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 proszę. O, nie zabiłem go. Dobra, zabiła go Rosa. Tylko że ta Rosa ma 8 koła HP. A tu mamy El Primo, który będzie miał 5 powerów. Ajajaj. Jedyne, co mogę teraz zrobić, to chyba wejść na trzeciego. To będzie moja jedyna chyba deska ratunku. Nie no, ta Rosa serio się wywaliła w zonie. No nie wiem, czy ja to wygram, tak szczerze. No tu jest jakiś El Primo. Albo jakbym tak chodził wokół tego jeziora. Popatrzcie. Czy to jest w sumie mądre, jeżeli on by za mną chodził. Tak, zabiję go. Nice. O i dobra, nie podniosłem powerów. I udało się. Udało się to wykonać.
Przyszła pora na knockout, na którym wygrałem dosłownie każdą grę. Dlatego też bardzo szybko wbiłem próg 800 pucharków, z którym wiązało się utrudnienie każące mi wygrać grę na trybie 5v5.
Dzisiejszego dnia na trybach 5 na 5 był akurat knockout, więc ciekawe, jak mi tutaj właśnie na nim pójdzie. Poszedłem sobie od razu na mida i tutaj jest walka z jakimś El Primo, którego nam się udało zlikwidować i tu widzę, że jeszcze jednego udało nam się zabić. Ja tą M zwalę, tylko niestety ona ma strasznie dużo HP, ponieważ ma już 3 power upy, no i niestety ja zginąłem, ale moi teammates powinni zabić tą Emz. Tak jest, udało im się to wygrać, ale oczywiście potrzebujemy jeszcze drugiej rundy, aby wygrać całą bitwę. O, Bull mnie... Nie, no co jest? Jakiś Bull mnie podjechał od razu. Może moi teammates to jakoś wykierują, to się okaże. O, czy tu będą kłopoty z tym? No świetny skok El Primo wykonał tutaj. Okej, oni to mają, tak, wygrali. No za wiele w tym meczu nie zrobiłem, co prawda. Zobaczę jeszcze moje statystyki. <laughs> No są dość, powiedzmy, przeciętne.
Ostatnim trybem w tym filmie, na jakim zagrałem, był Gem Grab, a na nim po paru wygranych bitwach miałem lasta o 1000 pucharków.
Okej, a więc zaczynamy ostatnią grę w tym filmie, w sensie prawdopodobnie ostatnią, bo mogę ją jeszcze przegrać. Jednak bądźmy dobrej myśli i miejmy bardziej nadzieję, że wyjdę zwycięsko z tego właśnie meczu. I na razie to wygląda dość nieźle, ponieważ mamy 3 gemy, a przeciwnicy 0 i tutaj Bull we mnie wjeżdża, ajajaj. Ale wjechał, no niestety nie było to dość właśnie mądre z jego strony. I znowu idzie Bull. On ma niestety dużo HP i na tej pierwszej mocy ciężko mi jest go zlikwidować. Ale dobra, jakoś sobie poradzę. Tego Dynamike'a mogę zawsze sobie zabić, bo on ma mniej HP już. Ale tego Bulla też chciałbym sobie tutaj usunąć, albo odciągnąć chociaż od nas, żeby tam poszedł na respa. Zobaczcie, mamy 9 gemów już. Ej, idzie to w miarę sprawnie, jak na razie. Ej, chyba to mamy. Raczej jak oni się od tego Bulla nie wywalą, to to wygramy. Dobra, z 4. Ej nie, no to już jest wygrana 100%. Dobra, udało się to wygrać.
I zobaczmy jeszcze, czy na pewno tak jest, 1000 pucharków. I tutaj jeszcze macie potwierdzenie, że faktycznie nie ulepszałem żadnego zadymiarza, ale jak możecie zauważyć, na Darylu mam piątą moc. Ale to tylko i wyłącznie z tego powodu, że tutaj, jak możecie zauważyć w kalendarzu, za dzień trzeci jest ulepszenie Daryla właśnie na takową moc. I to trzeba odebrać, więc nie miałem jakby wyboru, musiałem to wziąć, ale nim, jak możecie zauważyć, nie grałem ani jednej gry.
A więc to na tyle w tym odcinku. Wpadajcie na te filmy, które teraz widzicie na ekranie, bo wyszły naprawdę spoko, a my widzimy się w następnym.